Cześć, witam Was serdecznie w subiektywnej części Vikings Gone Wild na moim kanale. Za chwilkę powiem Wam, czy warto tę grę wesprzeć, jak nam się w to grało. W zasadzie troszkę to jest <laughs> dziwna recenzja, ponieważ jakby miałem za zadanie odpowiedzieć Wam na pytanie, czy pomóc Games Factory Publishing w wydaniu kolejnej gry, co jakby już się stało w 4 godziny. Zanim ja w ogóle zdążyłem odebrać grę z paczkomatu, już ona została ufundowana, także z tej pozycji mogę Wam tylko powiedzieć, czy warto wesprzeć grę w języku polskim po to, żeby odblokować kolejne karty, kolejne dodatki, które znajdą się w tym pudełku, a już jakby bez noża na gardle, czy gra zostanie wydana, czy nie, ona i tak będzie w sklepie, także nawet jeżeli w chwili obecnej nie macie na to funduszy, to po prostu możecie zaczekać i za jakiś czas to sobie kupić w sklepie, tak? No i przechodząc do samej gry. Wersję przeglądarkową Vikings Gone Wild nigdy nie grałem w grę komputerową. To zawsze jest ciekawe i to chyba sprowadza też dużą ilość graczy, jeżeli gra jest na podstawie czegoś, nawet jeżeli to jest gra po prostu jakaś prosta przeglądarkowa, to zawsze ten tytuł jest chwytliwy i dlatego pewnie Games Factory Publishing nie zdecydowało się na tłumaczenie tego, bo to jednak jest pewnie jakaś tam marka sama w sobie. Dla mnie niekoniecznie znana, ale wiem, że wiele osób w to gra. I najlepszą rzeczą w tej grze, moim zdaniem, jest lekkość tych zasad. To jest akurat fajne. Zagrałem naprawdę w dużo deck builderów, dużo gier, gdzie budujemy talię, ale łatwość, jaka tu przychodzi do nauczenia się zasad, plus kapitalna wręcz ikonografia sprawia, że naprawdę jest to taka gra do polecenia nawet graczom rodzinnym. Co jakby jest bardzo fajne, bo jest to gra nieco geekowska ze względu na swój temat i ze względu na jakby mechanikę budowania talii, ale mówię wam, jeżeli jesteście w stanie wytłumaczyć, nie wiem, Splendor swoim znajomym, swojej rodzinie, to tutaj niewiele więcej będziecie mieli tłumaczenia, a jakby poziom głębokości gry jest tutaj większy. Także to jest bardzo fajne, że gra nie ma dużej ilości jakby zawiłości, a daje całkiem dużo zabawy. Jeżeli oglądacie też często kanał, to wiecie, że ja nie jestem ogromnym fanem budowania talii, jeżeli gra cała składa się z budowania talii, co troszkę tutaj niestety ma miejsce. Ta gra jest bardzo podobna do Dominiona pod tym względem, że tutaj mamy oczywiście pewien klimat, budowanie wioski, ale mocno tutaj skupiamy się na kupowaniu kolejnych kart po to, żeby za chwilę je mieć na ręku i zagrać do zdobycia większej ilości punktów. Dominion chyba nieco bardziej jest wypłukany z klimatu, to na pewno jakby, bo tam temat w ogóle nie istnieje i tylko mamy jakieś tam grafiki ładniejsze i brzydsze. Tutaj grafiki są wszystkie przepiękne, mamy taki klimacik wikingów, podbijanie naszych przeciwników, pozyskiwanie wojowników, także tematycznie ta gra totalnie dla mnie zabija Dominiona, jest dużo ciekawsza, dużo fajniejsza. Ale chyba Dominion troszkę lepiej sprawdza się pod względem budowania kombosów. Takie odnoszę wrażenie, że tam jednak mamy akcja, Jezu, już nie pamiętam, to ABC zawsze było, czyli akcja, budowanie i cleaning, tak? Czyli czyszczenie, czyli odrzucanie kart. Tutaj mamy jednak nieco mniej jakby połączeń między tymi kartami, bardziej budujemy talię jako taką, żeby skupić się na czymś, tak? Czyli jeżeli chcemy dużo punktów splądrowania, podbijania naszych przeciwników, no to kupujemy wojowników. Jeżeli chcemy zdobyć punkty za bronienie się, to kupujemy niebieskie karty bronienia się. Jeżeli chcemy iść w jakieś osiągnięcia, to konkretne rzeczy robimy. I to wszystko jest tutaj właśnie bardzo fajne. Czyli to jest taki Dominion z nieco ciekawszymi jakimiś takimi momentami w grze, że mamy jakieś zadania końcowe, zadania w czasie rozgrywki, to jest dosyć ciekawe, dosyć różnorodne, także tutaj są duże plusy. Troszkę mniej mi się podoba pod względem budowania kombosów, bo jest tego tutaj troszkę mniej. Także co, no ocena musi być pozytywna jako taka. Nie była to po prostu najlepsza gra może, jaką grałem w tym roku kalendarzowym. W sumie mamy styczeń, mamy początek lutego. No nie była, nieważne, nie była to może najlepsza gra, jaką do tej pory grałem w tym roku kalendarzowym, ale mimo wszystko bardzo przyjemnie przy tym spędzaliśmy czas. Tak, jest to budowanie talii, ale z nieco jakby innymi rozwiązaniami niż do tej pory były. Moim numerem jeden dalej jest Alien Deck Building Game, także Vikings Gone Wild, mimo że wygląda świetnie, mimo że ma świetną ikonografię i jest przyjemny i łatwy do nauczenia się, to nie jest może ta półka, ale nadal jest to bardzo przyjemna gra, w którą bardzo chętnie zagram. Jeżeli macie możliwość, macie fundusze, rzućcie okiem na kampanię, ponieważ to, co jakby widzieliście w tej przykładowej rozgrywce, to nawet jeszcze nie jest wszystko, bo tych kart tutaj nawet wszystkich odblokowanych nie miałem, a już na kampanii widziałem, że tych kart jest bardzo, bardzo dużo, także fajnie, bo czym więcej kart tutaj będzie na tym torze, to będzie zdecydowanie fajniej i ciekawiej, bo będzie można w inny sposób łączyć ze sobą te karty. Także z mojej strony to będzie wszystko, już nie będę przedłużał, nie będę się powtarzał, także link do kampanii znajdziecie na dole. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać. I to będzie wszystko, także dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!